Witam wszystkich, tu Ala. Jesień zaciąga już niebo szarymi chmurami i to znaczy, że nadszedł czas, aby przyjechać gąsienicami po kałużach i złym nastroju. Przez cały październik mamy zniżki na pojazdy premium od drugiego do ósmego poziomu. Pamiętajcie, że czołgi premium to nie tylko większy zarobek srebra i wolnego doświadczenia do skarbonki czołgisty, ale i najszybsze szkolenie załóg, a czasem jeszcze i preferencyjny matchmaking. Marzycie o czymś wielkim i potężnym w garażu, ale na razie macie dopiero piąty poziom i dowódcę bez żarówki. Cóż, czas na przyspieszenie. Nie udało Wam się zdobyć głównej nagrody we wrześniowym maratonie? Możecie kupić Dicker Maxa ze zniżką lub jeszcze szybciej, choć bez zniżki, rozbijać się Skorpionem. Poza tym mamy zniżki na zwykłe czołgi. Jak zazwyczaj obowiązują misje specjalne, nagrodą za które będzie rozmaity sprzęt i rezerwy osobiste. W weekend możecie skorzystać z potrójnego doświadczenia bojowego za pierwsze zwycięstwo dnia i podwójnego doświadczenia załogi. W październiku w grze pojawi się pierwszy szwedzki czołg szóstego poziomu. Dla niego oraz innych czołgów premium w ciągu ponad dwóch miesięcy będą dostępne specjalne zadania bojowe, za których wykonanie można uzyskać pięciokrotny bonus do doświadczenia bojowego. Szczegóły dotyczące wszystkich akcji można znaleźć na stronie internetowej. Nic się nie stało i z wierzchołkiem drzewa. Pojazd, który jest bohaterem tego wydania, został wybrany przez Was na serwerze europejskim poprzez głosowanie i tym razem to T pięćdziesiąt siedem Heavy. Dlatego od pierwszego października do pierwszego listopada obowiązują zniżki na tę amerykańską gałąź. Wejdźcie na stronę internetową i zagłosujcie. To Wy decydujecie, na jaką gałąź będziecie mieli zniżki w listopadzie. To już wszystko. Powodzenia na polach walki, klikajcie na okienka na dole, oglądajcie najnowsze filmiki. Pa!